Pa, co ty robisz? Co ty odwalasz, ty? Lecimy, nie śpimy. Szybciutko ich sobie... Ej, co ty robisz, ty? Ty no nie przesadzaj już. Pa! Co to ty byłeś? Nie, dobra, masz bana.
Nie!
Tak, masz bana. Trollowanie, masz bana, nie? Siemano mordy, dzisiaj ze mną Król Smoking.
Siema.
I dzisiaj sobie nagrywamy Bedwarsy, będziemy sobie dzisiaj pykali w Bedwarsiki. Tak więc mordeczki, na wstępie zostawcie łapeczkę w górę. Ile ma być łapek?
150 dzisiaj na chillu.
Dobra, na chillasie 150 łapek będą wasze skiny, tak więc piszcie linki w komentarzach, widzowie moi kochani. No i subskrybujcie także mój kanał, bo lecimy po 10 300 subów, a już też niedużo ich zostało, bo w sumie chyba ze 30 do wbicia po ostatnim odcinku. Tak więc zostawiajcie suba, tutaj nad moją głową jest przycisk do subskrypcji, tak więc klikajcie go ładnie. Kliknięty, no, tak więc bardzo ładnie. No i co, myślę, że bez zbędnego przedłużania widzimy się już na arence. Tak więc mordki, nasza ręka wystartowała, ja sobie shadery ściągnęłem, <laughs> żeby nie było przypału, bo wiadomo, shadery to jest minus 10 do skilla. Tak więc skill musi tutaj jak zwykle być na bardzo wysokim poziomie. Mamy sąsiadów, bo widzę, że mamy żółtych? Nie, czekaj, nie, zielony, nie, niebieski! Nie mamy sąsiadów, pięknie. Dobra, czyli teraz bez pośpiechu, bardzo ładnie na diamenciki sobie pójdę, ty tam obudujesz nasze wyro, ja później obuduję tam endstone'em czy tam czymś i gitara będzie.
Jasne.
Dobra, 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 lecimy sobie. Nie wiem, nie wiem, użyć speed bridge'a, nie użyć, użyć, nie użyć, użyć, nie użyć, dobra, używam. Cyk, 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 cyk.
Dawaj.
Pięknie, dobra, ja już jestem na diamentach. Idę na emeraldy. Tutaj już nie będę używał speedbridge'a, bo nie umiem na ukos, bo jestem noobem największym na świecie, jeżeli chodzi o budowanie, tak więc no. Więc tyle. <laughs>
Wziąłeś diamenty, czy zostawiłeś?
Zostawiłem, wiesz? To je weź.
Dobra.
No, ogólnie widzowie, kto jeszcze mnie tutaj nie obserwuje na Instagramiku, to zapraszam was bardzo serdecznie. Lecimy, myślę, że tak do czerwca po jakieś 500 obserwujących bym chciał wbić. Na razie jest 200, tak więc w sumie nie jest źle, bo nawet miesiąc nie ma ten Instagram, a już jest 200 obserwujących, znaczy chyba nie, no już chyba ma miesiąc, ale no kurczę, no szybko wbiło się te 200 obserwujących, tak więc no kurde, 500, dobra, 500 byłoby w...
Wiesz co, ja sobie muszę spaść. Bo mi się nie renderowało.
Aha, no. I 500 byłoby o wiele łatwiej, Boże, i 500 byłoby super wbić do końca czerwca. Jeju, mi się tak język plącze ogólny, nie? Że to jest hit. Dobra, wracam z emeraldami. 4 emeraldy, nikt mnie nie goni, nikt mnie nie goni. Ładuje ci się już?
Mhm.
Dobra, to git, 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 git. Dobra, ja tak o, ulepszyłeś tam nam generatory?
Tak, jest ulepszone.
Dobra, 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 dobra. Potrzebuję sobie jeszcze trochę wziąć złota i tak dalej, i tak dalej, takie duperele, żeby sobie poulepszać rzeczy. Dobra, to sobie tutaj odstawię tego emeralda. Tutaj jest diament.
Potrzebuję trochę... O, po co TNT? Ja nie potrzebuję.
No weź tam, nie wiem. Coś rób z tym.
Ja nie potrzebuję TNT.
A, dobra, to sobie wezmę.
Ja na spokojnie. Dobra, pyk. Okej. Cyk, cyk, dobra. Lecę jeszcze raz.
Dobra, to ja tutaj tego.
Lecę co?
Przydałoby się, żebyś tam tego surowca więcej ogarnął, budować łóżko czy coś takiego.
Dobra, to zaraz obuduję łóżko, nie ma problemu. Tylko czerwoni idą na środek, to jeszcze sobie szybko zbiorę emeraldy, żeby już być bardziej ogarnięty, jeżeli chodzi o ekwipunek.
Dobra.
Jak dotarliście do tego momentu, to napiszcie emerald, a my wam przypniemy serduszko. Ja przypnę, a Something odpowie serduszkiem. Tam jest gitara, dobra. Mam 4 emeraldy. Byleby nie spaść, bo będzie przypał. Byleby nie spaść, byleby nie spaść, byleby nie spaść. Co się tam stało? Co ty tam zrobiłeś, ty? Something.
Mam problem z renderami, znowu muszę znowu spać na chwilę.
Serio?
Znowu mam, no mam problem, że mi się nie renderuje tutaj coś, nie wiem czemu.
Aha, a no to widzisz.
Muszę spać znowu.
To przypał, przypał.
Nie wiem, czemu tak jest, ale tak mam na tej mapie tylko, wiesz? Muszę spać znowu.
Też tak miałem, to chyba była wina Blazing Packa, wiesz?
A to możliwe, no.
BP była wina, no, z tego co pamiętam to była wina BP. Dobra, ja już tutaj cyk wezmę. Wiesz co, pójdę na... Czekaj, masz, pójdę na te, na...
Dobra.
<laughs> Boże, na diamenty, nie umiem się wysłowić. Dobra, lecę, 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 lecę.
Okej.
Bardzo ładnie. Jest tam jeszcze gdzieś jeden diament u nas w tym, w bazie.
Ja mam jednego.
Dobra, bo ja będę miał tutaj dwa, więc ulepszymy sobie generatory. Ogólnie widzowie, widziałem, że tam przypadło wam do gustu te odcinki z tym asystentem Google'a i fajne tam też pomysły dawaliście. Uważam, że jest to fajne. Na przykład był jeden taki pomysł, który się pojawił i to był pomysł, że ma mi dać od 1 do 128 liczbę wybrać i wtedy tyle miałem jakby możliwości budowania tych bloków, nie? Na Bedwarsach na przykład i to fajny, bardzo fajny pomysł był. A ja teraz bardzo fajnie obudowywuję łóżko jako tako, pyk, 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 pyk. A jeszcze jeden, a damy tutaj. Pa, co ty robisz? Co ty odwalasz, ty? Ty, nie pogrzało cię trochę? We to obuduj, ty. Bo nam łóżko zaraz zniszczą, ktoś tu przyjdzie. Co ty robisz? Something.
Jak ty to budował, gościu?
No to co ty robisz? Co ty tak...
Widziałeś, jak to budowałeś? To wygląda jak jajco jakieś.
Ty, no co ty świrujesz? Przecież to było dobrze. <laughs> Czemu ty to zniszczyłeś? Przecież, człowieku, nie troluj, nie aż tak. Nie robimy takich akcji, ty. Dobra, trzymaj tutaj jakieś to itemy ci dam. Pyk, pyk, pyk.
Dobra, jasne.
Dobra. Wiesz co, ja lecę może na... O, ty! Właśnie o tym mówię! Właśnie o tym... Obudowywuj!
Nie mogę tam wskoczyć, nie wiem czemu.
Stary! Stary, gdyby... Naprawdę, gdyby on nam zniszczył łóżko przez ciebie, uwierz mi, że <laughs> byłbym na ciebie zły. <laughs> Dobra, czekaj. Lecimy. Ło, na tego chłopa. Gościu, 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 ty się już nie baw w takie budowanki, nie budowanki. Dobra. Słuchaj, słuchaj, słuchaj. Ja będę się budował do białych, co ty na to? Czekaj, biali są chyba tam.
Dobra, dobra.
Ja się tam będę do nich budował. Okej. Tutaj są biali? Nie, tutaj są biali, dobra. Więc się tam będzie trzeba powoli podbudować. Nie wiem, lecisz ze mną czy nie?
Mhm.
Dobra, tutaj jesteś, dobra, dobra. To już się buduje, czekaj, czekaj, dobra. Lecimy na Szczecin, hopie. Lecimy, nie śpimy. Szybciutko ich sobie... Ej, co ty robisz, ty? Ty no nie przesadzaj już. Ej, no aż takich troli to ty mi nie rób na odcinku do mnie, ty. Wariacie.
Dobra, dobra. Pośmiejemy się przynajmniej trochę.
Ej, no nie, no ale co ty... Ej, no przestań już tak robić, bo to już... Znaczy... Nie chcę się denerwować. Mam dzisiaj dobry dzień, więc weź mnie nie denerwuj na moim odcinku, proszę cię. W ogóle co ci dzisiaj odbija do głowy, ty?
A tam trochę śmiechu, trochę tam, wiesz. Przynajmniej śmiesznie będzie.
No właśnie nie, bo już moglibyśmy, człowieku, dawno kończyć tą arenę. Masz jakieś emeraldy dla mnie, w ogóle możesz mi zebrać. O, możesz mi zabrać emeraldy, jak chcesz. Weź już nie trolluj, serio, bo ja już chcę wygrać tą arenę. Chcę już ją zakończyć.
Dobra, dobra, dobra.
Tylko jeszcze tutaj wyro nam trochę zabuduje, dobra. Okej. Ty, ja sam może jeszcze przejdę do naszych sąsiadów po jakieś złoto i tak dalej. Jeszcze mam w sumie 7 diamentów, to będę mógł ten. To ty leć po emeraldy, to mi emeraldy weźmiesz, dobra?
Zaraz będzie zaraz emeraldy, tak, tak.
Dobra, git, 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 git. A, dobra, na razie jest 7 minut tej areny, 8 w sumie, więc nie jest źle, widzowie. Myślę, że tak gdzieś do 13-14 minut podciągniemy ten odcinek, dobra. Oczywiście tutaj nie zamulamy, tak? Bo cały czas z wami rozmawiamy.
To mam ci te emeraldy przynieść?
Wiesz co? Tak, możesz.
Dobra, dobra.
Bo cztery. O kurde, ty, ja potrzebuję 4. No, 4 emeraldy, ty, gościu. To zrobimy trade'a. Ty mi dasz emeraldy, ja ci dam żelazo i złoto. Co ty na to? Co ty na to?
O, ktoś tutaj zbiera już.
Tak? To czekaj.
No ale go dojadę. Dojechałem go już.
Dobra, to chodź tutaj, wracaj, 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 wracaj bezpiecznie. Żeby nie narobić przypału.
No, no, no. Dam ci emeraldy, chodź.
Dobra. To chodź.
Czekaj, tu jest jeszcze jeden chyba. No to są...
Chodź tu.
O, ale emeraldów.
To uciekaj, uciekaj, uciekaj. Dobra. Dawaj tu. To chcesz ten? To złoto i żelazo? Czy nie?
No możesz mi dać, no możesz mi dać.
Dobra, trzymaj. To trzymaj to, trzymaj to.
Łap.
No stary! Nie! W tym momencie przegiąłeś. Nie, naprawdę stary. Jeszcze raz mnie strolujesz, przysięgam, że dam ci bana, nie? Jeszcze raz mnie strolujesz, to dam ci bana. Nie, ej. Ty, no. Kończmy już ten odcinek naprawdę, bo ja już, człowieku, kończymy tą arenę na szybko. I masz mnie już więcej nie trollować, stary. Ej, nie, mówię ci serio, w sensie ja rozumiem, żarty żartami, ale teraz już mi się... Nie będzie mi się chciało nagrywać tego kolej... Ej! Co jest? To ty?
Nie, stary, naprawdę, masz ostatnie, to jest ostatnie ostrzeżenie, nie? Ostatnie z ostatnich ostrzeżeń masz.
Dobra, chodź, idziemy ich rozwalić, no.
To idziemy ich rozwalić, dobra. Okej.
Idą chyba do nas.
To ich najpierw trzeba ich zabić, wiesz?
A tu jest jeden typ tylko stoi.
Dobra.
I się buduje do góry.
Dobra, czekaj, ja go zaraz rzucę z Fireballasa. Golasa. O ty! Ło, skuba. Stary, nie! Stary, przesadzasz. Serio, w sensie... Ogarnij się już. Serio, bo zaczynasz przesadzać.
No, dobra, luz.
Człowieku, ja chcę, żeby ten odcinek jeszcze trochę potrwał, nie chcę zrobić rage quita przez ciebie, nie? Dobra, możemy na nich lecieć. I stary, teraz już serio ogar. Bo trzeba już ten odcinek powoli kończyć, bo to już 10 minut jest. Plus jeszcze wstęp pewnie 2 minutki i tak dalej, i tak dalej. Tak, więc gitara w sumie. Dobra, ej, no nie, ten chłop tu się cały czas buduje. Dobra, ja go pocisnę z fireballa. Dobra. Czyżby on miał no-knocka? Czy mi się wydaje? Nie wiem. Dobra, chodź na nich. Niszczymy im wyro, co?
Czekaj, poczekasz na mnie?
No dobra, dawaj. Czekam na diamentach.
Czekaj, już idę.
W sumie wyrzucę te diamenty, bo już i tak nam są niepotrzebne. Dobrze.
To idę.
Dobra. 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 Ja tutaj most jeszcze dobuduję. Przez który mnie podkopałeś. Ja nie wiem, człowieku. Nie wiem. Nie wiem, co się z tą dzieje. Oszalałeś chyba.
No pośmiejemy się trochę przynajmniej, no. Czasami trzeba się trochę pośmiać, a nie wszystko na sztywno.
Dobra, dawaj, chodź. <gasps> On jest tam prawie cały diamentowy, ty! Damy im radę, czy nie?
No. Ta, raczej tak.
Myślisz?
No.
Na pewno?
Mhm.
No dobra, chodź. Pytanie, czy mają obudowane łóżko jakoś mocno? Nie, nie mają jakoś tak mocno wyra obudowane. A dobra, przejdę sobie tędy. Dobra, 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 dobra. Dobra, uciekam, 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 uciekam. Uciekaj, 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 uciekaj! Uj! Chłop pijany, nie wie co robi. Chłop pijany, chłop pijany, chłop pijany. O nie!
Podkopię go, podkopię go.
Kurde, ale było so close. Dobra, lecimy jeszcze raz tam na nich. Ja się tylko zrespię.
Ja też, no.
Znaczy, <laughs> zrespijmy się.
Zostaw mi trochę żelaza.
Dobra, dobre, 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 dobre.
Bo muszę coś kupić, jakiś mieczek czy coś jeszcze.
Dobra, trzymaj, dam ci tak on jak na razie. Dobra, obstawię ci trochę żelaza, niczym...
Zbrojkę sobie kupiłem tą lekką, także możesz sobie tak.
Dobra, spoko. Sobie jeszcze kupię TNT i refa. Dobra, mam dwa TNT, dwa refy i tutaj fajny zestaw budulca. Dobra, gdzie ty jesteś? To ci doniosę to żelazo.
U nas jestem, u nas.
Dobra, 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 stary. I dawaj szybciutko, bo tu już zaraz trzeba będzie kończyć.
Dobra, dobra, dawaj, dawaj.
Nie, ale ogólnie widzowie, bardzo bym was też prosił o subskrybowanie kanału, kto jest nowy, a na przykład nie ogląda, znaczy kto ogląda, a nie subskrybuje. Dobra, trzymaj. I lecimy już tutaj na nich. Ciekaw jestem w sumie, ile osób dotarło do praktycznie 14 minuty tego odcinka, 13, coś takiego. No jestem ciekawy, tak? Dobra, dawaj, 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 dawaj.
Bo będzie lipa, dobra, dobra. Ty, on tam chyba od szarych jakoś poszedł. Nie wiem, nie wiem, dobra, mniejsza, idziemy. Lecimy, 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 nie śpimy. Lecimy, nie śpimy.
Co to wybuchło? A Fireballa na nas rzucił chyba.
Dobra, ty, ja uciekam. Uciekaj, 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 uciekaj. Uciekaj. Po! Co to ty byłeś? Nie, dobra, masz bana.
Nie!
Tak, masz bana. Trollowanie, masz bana, nie?
Co?
Nie, stary, trolujesz mnie cały czas, co ty myślisz?
Nie no, świrujesz, ale bana?
No, ale dlaczego nie? Jak mnie cały czas trolujesz?
No ale pośmiać się trochę trzeba.
Ta, pośmiać się trochę trzeba, ty no nie przesadzaj już. Ile razy można potrolować? Rozumiem, raz, dwa, trzy, ale nie 10, tak? Ty no bez jaj something.
Kurde, morda, zatrollowanie?
No a czemu nie?
No przecież odcinek nagrywaliśmy.
Dobra, weź, nawet mi się nie chce z tobą rozmawiać. Ciągle mnie trolujesz.
Jest.
Tak więc mordeczki, to byłoby na tyle z tego odcinka. Pamiętajcie, nie trolujcie swoich teammateów, bo jest to karane, tak? Możecie dostać bana, tak jak przed chwilą something. Tak więc dziękuję wam za obejrzenie, to byłoby na tyle, trzymajcie się, no i cześć!